Wojna została już niemal wygrana przez alianckie siły. Zwiadowcy jednak wykryli, że w menelicowych lasach został mały oddział gestapowców. Trzeba było podobijać agresorów, nim czegoś nie odpierdulą. Celem snajpera był nazistowski dowódca Klaus Schnuppenplanen, germański skurwesan. To on odpowiadał za masę zbrodni. Umiał ułożyć takie skuwersańskie plany, że Januszowe pióra stawały dymba. Jednak na takie cele był jedyny agent. Agent Widmo. Żołnierz ostateczny. Zapierdalał Niemców szybciej, nim dostrzegali błysk lunety karabinu. Karl Nosacino Szczelbern. Weteran wielu wojen. Zgroza większa niż finałowy rosyjski boss. Misja zaczęła się w lesie, nieopodal kolei i lotniska. Hałas idealnie zagłuszał dźwięki wystrzału z Januszów Naganta, co zdecydowanie ułatwiało te niebanalne zadanie. Dobra, chwila marszu, truchtu, biegu. Szybkie rozeznanie w terenie. Nasz snajper dostrzega germańskiego łypacza. Jego szybkie dłonie zachwalane przez żonę Halinę szybko namierzały cel i jeb! Świst kuli idealnie zgrał się w czasie z przelatującym samolotem. Proste, ale to nie był Schnuppenplanen. Nosacino musiał szukać dalej. Nagle jego tęgie snajperskie oko dostrzegło blask. Myśli sobie, o kurwa! Snajper jakiś pewnie. I ku zdziwieniu naszego bohatera nie był to snajper, a butelka. Ponadto przed jego licem wyskoczył komunikat o zestrzelonej butelce. Kurwa, to nie Niemiec! Zabluźnił. Ale nie wiedział, że zestrzelił jedną z trzydziestu siedmiu butelek wymaganych do platyny.
A na chuj mnie te butylki, pomyślał Janusz. Biegał po lesie dalej. Oficer siedział gdzieś w tym lesie. Nasz bohater musiał go odnaleźć. Po szerszym przeczesaniu lasu dostrzegł chrustówkę, pewnie sfinansowaną z Januszowego nierządu. Siedział tam jakiś chuj obwieszony orderami, ale drzewa skutecznie uniemożliwiały naszemu snajperowi identyfikację. Jaki czysty strzał. Musiał coś wymyślić. Postanowił poobserwować. Klaus już knuł plany, coś sznupał, coś przestawiał. Sukinkot bez refleksji ustawiał coś na jakiejś planszy. Był uzbrojony, ale bez obstawy. Nasz bohater musiał wymyślić coś, aby wyciągnąć zwyrodnialca na bardziej otwarty teren. Jak pomyślał, tak dostrzegł napój bogów gdzieś pośród obozu. Chwila skupienia, opróżnione płuca, zagłuszenie i jeb! Sznupenplanen podskoczył z przerażenia, tak jakby zobaczył cenę chrustu, który zużył do budowy swojej bazy. Poleciał pędem z naładowanym lugerem. I utrata menelskiego napoju pozostała ostatnią myślą naszego antagonisty. Pocisk z karabinu pozostał bezlitosny. Nosacino upewnił się, mówiąc pod swoim wielkim nosem: zabójstwo potwierdzone. I rozsierdzony zniszczył plany Klausa. Misja zakończona powodzeniem. Nasz bohater mógł w ramach nagrody zamieszkać w przejętej niemieckiej bazie i za darmo bez opłat zbierać chrust. Kurła! Ponownie zabluźnił, oddychając z ulgą, że kolejny cel zneutralizował i coś jeszcze na tym zyskał. Koniec. Kiedyś dostaliśmy w plusie Sniper Elite cztery. Tak mi się ta gra spodobała, że splatynowałem, kupiłem Season Passa i ograłem na autentycznym plus. I uważam, że to jest jedyny poziom trudności, na którym można zasmakować Sniper Elite w stu procentach.
Von Eisenberg was punctual and effort to hide his ugly face.
Będąc zafascynowany czwóreczką, w ciemno kupiłem trójkę Ultimate Edition, która była tak Ultimate, że nie posiada D L C z wujaszkiem Adolfem.
Neither did his Russian contact.
Przygody Karla w Afryce moim zdaniem są kiepskie i się rozczarowałem.
I had a clear shot.
Niedawno wyszła piątka.
The slightest pressure on the trigger, and it was good night, Major General.
Patrząc po gameplayach, jest to na pierwszy rzut oka rozwinięcie czwórki.
Just a question of choosing my moment.
Ale ta cena jeszcze odciąga od zakupu.
The square was well sheltered, so there was no wind to worry about.
Wiedziałem, że jest jeszcze Sniper Elite V dwa Remastered i jako że akurat jest w promocji oraz to, że jest chwalony przez moich znajomych, no skusiłem się.
I had to aim one notch above the target to compensate for bullet drop. I controlled my breathing to steady my hand, and then...
Wcielamy się w Karla Fairburna, snajper, który ma za zadanie wyeliminować głównie kilku niemieckich oficerów i dowiedzieć się, co knują. Dowiadujemy się o rakietach V dwa wypełnionych śmiertelnym gazem i naszym zadaniem jest ukrócenie tego procederu. Widoczne gameplaye ukazują głównie rozgrywkę na poziomie najwyższym, czyli snajperze, ponieważ na tym poziomie trudności jest, powiedzmy, najlepsza fizyka wystrzelonych pocisków, ale o tym opowiem później. Mamy dostępnych dziesięć misji głównych, nie licząc prologu, sześć misji czysto kooperacyjnych zwanymi obserwacją, gdzie jeden gracz wciela się w snajpera, a drugi w obserwatora z lornetką, którą oznacza cele snajperowi. Oprócz tego mamy jakiś tam multiplayer, którego włączyłem raz, żeby się przekonać, że serwery świecą pustką. I mamy tryb wyzwań, który tak naprawdę powinien się nazywać bonusowymi misjami, bo jest ich aż pięć i robi się je nie inaczej jak główną kampanię. Jest co robić. A jak się w Sniper Elite V dwa Remastered strzela? Przeciętnie, ale satysfakcjonująco. Przeciwnicy giną zazwyczaj po jednym strzale ze snajperki, chyba że dostaną w rękę, to się tylko lekko zwiną, a po strzale w nogę Niemiec lub Rusek przewraca się i woła towarzyszy, aby go opatrzyli. Strzały we wrażliwe punkty jak głowa, płuca, wątroba i reszta organów jest pokazywana w sławnym X-rayu, przedstawiającym, jak snajperska kula rozrywa tkanki i gruchocze kości. Z początku w tym akapicie powiedziałem o przeciętnym strzelaniu. Na to składa się kilka czynników. Po pierwsze, kiepska balistyka snajperskich pocisków. Nie ukrywam, że mam idealny obraz pocisków z czwórki przed oczami, ale opad kuli prawie nie istnieje. Wiaterek jest taki lekki, że strzelanie nie daje wyzwania i co jednak najgorsze, co mnie lekko rozczarowało, mamy ubogi arsenał broni. Są trzy snajperki, trzy pistolety maszynowe i dwa pistolety zwykłe, czyli Welrod i Luger. Bieda. Ponadto snajperki zdobywamy na konkretnych misjach, jako nazwijmy to ulepszenia poprzednich. Pierwszy Springfield to taka snajperka zwykła. Rosyjski i mój ulubiony Mosin Nagant zadaje bardzo duże obrażenia, a końcowy Gewehr czterdzieści trzy jest przekokszonym półautomatem, z którym kończymy tytuł. Dziwnie to rozwiązano.
Lokacje wyglądają bardzo dobrze. Zbombardowane i zniszczone miasta, skąpane w słońcu zapamiętam na długo. Wraki pojazdów, gruz, dziury po artylerii i resztki dawnego życia jak meble, kuchenki, obrazy zmieszane ze skrzyniami i wojennym zaopatrzeniem, armatami i pojemnikami z amunicją. Taki konkretny klimat widziałem chyba tylko w jednej misji z Call of Duty World War Two, w misji z czołgiem. Mamy w misjach małą dowolność, mianowicie możemy przechodzić misję na głośno, jak i skradankowo, przy czym pomoże nam wytłumiony pistolet Welrod lub mechanika zwana zagłuszaniem, oznaczana odpowiednią ikonką w prawym górnym rogu. Polega ta mechanika na tym, że jeśli w tle słyszymy strzał z armaty, kościelny dzwon lub trzask burzy, wtedy możemy oddać strzał ze snajperki i przeciwnicy nic nie usłyszą, co umożliwia eliminację karabinem z ukrycia, również z większej odległości. Odnośnie strzelania mamy taką głupotkę, która jest nieprawdziwa, jednak pomaga ona w przechodzeniu Sniper Elite na hardzie lub po prostu po cichaczu. Mimo wszystko odbiera nieco z realizmu i w sumie w każdej części to zjawisko występuje. Chodzi o strzelanie zza rogu. Jeśli mierzymy pistoletem lub snajperką bez lunety i wychylimy celownik za ściany, to możemy strzelać do Niemców w taki sposób, że oni nas nie mają szansy zobaczyć. Normalnie pocisk trafiłby w ścianę, bo taki jest prawidłowy tor lotu. Jednak nie w snajperze. Pocisk leci, jakby to wam wytłumaczyć, po linii prostej od środka ekranu, a nie z lufy broni. Kampanię możecie również rozegrać w kooperacji i gdy jeden gracz zostanie powalony, drugi może go ocucić, za co jest nawet trofeum. Ponadto możecie razem zbierać znajdźki i zaliczają się obydwu graczom. Jest do zestrzelenia trzydzieści siedem butelek, które niemal wszystkie są tak absurdalnie ukryte, że bez YouTube'a nie dacie rady. Na każdej misji jest też po dziesięć złotych sztabek do zebrania i te za to są momentami ukryte banalnie. Ukończyłem kampanię mając sześćdziesiąt trzy na sto, a butelek pięć na trzydzieści siedem. Sniper Elite V dwa Remastered ma jednak kilka problemów. I to takich, które nie powinny mieć miejsca. Glicze. Sporo gliczy. Od nieszkodliwych, które bawią jak fizyka niektórych Niemców po śmierci. Zresztą zobaczcie sami.
Zdarzył mi się również poważniejszy glitch. Zobaczcie tego Niemca. Chodzi. Ale jak chodzi? Ponadto mogłem go strzelać i zabijać, co naliczało mi punkty i mogłem nabijać się bez końca. Graliśmy w koopie i mój kolega nie widział tego Niemca i nie wierzył w to, co mu mówiłem, że widzę. Pozdrawiam cię, Grzesiek, masz tutaj dowód i dzięki za pomoc w koopie. Dalej grając w koopie, Ruscy tak mi przysrali z pepeszy, że dosłownie wbiłem się w ziemię. Nie dało się mnie zreanimować i po tej głupiej śmierci wypadłem z planszy. Jest coś jeszcze, co ogólnie w każdym Sniper Elite mi przeszkadza. Na hardzie snajperzy są dosłownie cyborgami. Wychylisz ucho zza ściany i już dostajesz. Niemcy zamiast mózgów mają komputery celownicze, co jest absurdalne, zwłaszcza że ginie się od dwóch strzałów. Więc wychylasz się raz, żeby oberwać, czekasz, aż życie się po około dziesięciu sekundach zregeneruje i masz kolejną szansę wychylenia się i próbę oddania strzału lub namierzenia pozycji strzelca. Absurd. Trofea są ze średniej półki trudności. Poziom trudności snajper nie jest trudny, zwłaszcza jeśli gracie po cichu lub zwłaszczej w kooperacji. Jest kilka trofeów online, a konkretnie koopowych, bo sami ich nie zrobicie. Jak dziesięć reanimacji czy skończenie każdej obserwacyjnej misji, mając na uwadze, by jako snajper zabijać oznaczonych przez obserwatora i jako obserwator oznaczać cele, wbijając odpowiednio dwa trofea. Jest dosyć głupie trofeum za ukończenie dziesięć razy trybu zwanego seria ofiar. Dlaczego głupie? Bo map w tym trybie jest dostępnych tylko trzy. Z Grześkiem powtarzaliśmy planszę, w której naprawia się czołg, bo szło ją zrobić najszybciej ze wszystkich. Moim zdaniem najtrudniejszym i wymagającym cierpliwości trofikiem jest zabicie sześciu Niemców, którzy palą papierosy na planszy posterunek New Dorp. Robiłem tę misję z półtorej godziny i obserwowałem każdego niemiaszka z osobna, czy aby akurat rak nie domaga się substancji smolistych. Trofeum nazywa się ironicznie Palenie zabija. Jest też parę innych misji z zakładki wyzwania, w której będziecie mieli kilka trofek za ukończenie dwóch misji bez alarmu, co jest łatwe, i kilka drobniejszych wyzwanek. I fajnie się je wbija, co wpływa ogólnie na przyjemne platynowanie. Moja ocena Sniper Elite V dwa Remastered to osiem na dziesięć. Chciałbym dać więcej, ale jest sporo glitchy, no i dopisek remastered. I słowo te powinno się kojarzyć z produkcją doszlifowaną na co najmniej dziewięćdziesiąt dziewięć procent, a tak niestety nie jest. Trudność platyny to cztery na dziesięć. Najtrudniejsze w mojej opinii jest trofeum z papierosami. Wysoki poziom trudności robicie po cichu, ile się da, lub w kooperacji. A czas do platyny w moim wypadku to dwadzieścia trzy godziny.